Najemcy, właściciele, rodzice, firmy zarządzające nieruchomościami, pobudka, bo ja mam tego serdecznie dość. Mój syn Alan ma osiemnaście lat i chce już mieszkać sam, więc szuka sobie pokoju we Wrocławiu. No, jako matka oczywiście czuję dumę, ale jako prawnik i człowiek świadomy czuję po prostu czystą wściekłość. Przeglądam umowy, które on mi wysyła i nie wierzę własnym oczom. To nie są błędy, to są jawne, perfidne żerowanie na niewiedzy dzieciaków i ich rodziców. Zejdźcie na ziemię, logotyp na umowie i ładne biuro nie oznaczają, że umowa jest w ogóle legalna. Dostaję dokumenty, które stwarzane są przez liderów rynku i co tam widzę? Klauzule abuzywne, które śmierdzą na kilometr. Na przykład wynajmujący może sobie wypowiedzieć umowę ze skutkiem natychmiastowym, jeśli najemca spóźni się siedem dni z czynszem. Serio? Czy w ogóle czytaliście ustawę o ochronie praw lokatorów? Prawo jasno mówi: okresy zaległości, pełne okresy zaległości, pisemne upomnienie i dodatkowy miesiąc na spłatę, a wstawianie zapisu o siedmiu dniach to nie jest skuteczne zarządzanie nieruchomością. To jest prawny bełkot, który w sądzie rozsypie się przy pierwszej rozprawie. Ale najgorsze jest właśnie to, że właścicielu ty sobie sam strzelasz w kolano. Myślisz, że masz silną umowę, bo zarządca wpisał tam kary z kosmosu i subiektywną ocenę zachowania lokatora. Myślisz, że możesz kogoś wyrzucić na bruk, bo według waszej oceny był za głośno? Otóż nie. Takie zapisy są nieważne z mocy prawa. A jeśli dojdzie do sporu sądowego, to sąd te wasze profesjonalne paragrafy wyrzuci do kosza, a wy zostaniecie z odszkodowaniami do zapłaty i z poczuciem wstydu. Ty, zarządco nieruchomości, przestań kopiować śmieciowe wzory z sieci i udawać, że prawo cię nie dotyczy. To, że osiemnastolatek podpisze wszystko, bo chce mieć gdzie spać, to nie znaczy, że jesteś bezkarny. A wy, rodzice, i wy, dzieci, i wy, najemcy, czytajcie te umowy. Nie wierzcie w zapewnienia, że to standardowy wzór. Standardowy to może być rozmiar buta, a nie umowa, która pozwala komuś wyrzucić twoje dziecko z pokoju pod byle pretekstem i zabrać mu kaucję.